Sylwia Jarmusz, witam Państwa bardzo serdecznie w rozmowie dnia i przedstawiam moich miłych gości. A są dzisiaj nimi pan Marcin Szewczyk wraz z córką Julką. Dzień dobry, witam
Dzień dobry.
Dzień dobry.
serdecznie, których zaprosiłam do naszego studia, by opowiedzieli nam o drużynie Fadersów, której to drużyny są członkami. Właśnie, ta drużyna ukonstytuowała się już jakiś czas temu. Kiedy powstała i w jakich okolicznościach?
Grudzień 2017 roku, dokładnie Sylwester, podczas wspólnej imprezy z rodzicami dzieci, które uczęszczają do jednej klasy, powstał taki pomysł, żeby sobie założyć drużynę piłkarską. I taka drużyna powstała, ale z biegiem czasu, kiedy spotykaliśmy się na różnego rodzaju treningach, zrodził się pomysł, że może oprócz grania w piłkę moglibyśmy poprzez swoją grę pomagać ludziom potrzebującym, nieść jakąś nadzieję dla tych, których los doświadczył szczególnie. I tak to się zaczęło.
Zaczęły się kolejne imprezy charytatywne, które drużyna organizuje. Tych imprez już sporo za Wami. Ile?
Tak, w tym momencie mija rok od naszej pierwszej imprezy, gdzie przy współpracy z Osiedlowym Domem Kultury Bajka oraz 20. Liceum Ogólnokształcącym na Wichrowym Wzgórzu zorganizowaliśmy turniej halowej piłki nożnej, charytatywny turniej, gdzie wspomagaliśmy leczenie młodego piłkarza MKS-u Przemysław Michała Gadomskiego. Również przeprowadziliśmy tam rejestrację potencjalnych dawców szpiku kostnego i w momencie, kiedy ten turniej się zakończył, kiedy opadły emocje związane z tym turniejem, zrodziła się nowa inicjatywa. Objęliśmy swoją opieką Zosię Urbańską, dziewczynkę, która cierpi na dziecięce porażenie mózgowe oraz niedosłuch. Do tego teraz od czerwca pojawiły się nowe problemy, ale o tym może później. Oraz jej mamę, która tuż przed podjęciem decyzji, że pomagamy Zosi, zachorowała na nowotwór złośliwy piersi.
Ta idea pomagania innym od początku była wpisana w działalność Fadersów, czy...
Tak. Z uwagi na to, że nas by nie było, gdyby nie nasze dzieci. I nasze dzieci są zdrowe, natomiast nasza idea jest taka, że oprócz tej gry w piłkę, gdzie my chcemy grać w piłkę, to my, powiem tak, musimy pomagać tą swoją grą, dlatego też jeździmy na różnego rodzaju turnieje charytatywne, nie tylko sami organizujemy, ale swoją obecnością również wspomagamy inne kluby, które takie turnieje organizują.
Rozumiem, że to turnieje rodzinne, takie, w których uczestniczą dzieci również. Julko, ty uczestniczyłaś w takich turniejach?
Ja uczestniczyłam i grałam w jednym turnieju na osiedlu pod Lipami na boisku nowym i zajęliśmy razem z Fadersami pierwsze miejsce.
No to świetny wynik. Było miło pewnie, jak ogłoszony został ten wynik.
Tak.
Ty lubisz sport, powiedz. Kto tu pierwszy bardziej kochał sport? Tata i on ciebie zaraził, czy to ty tatę zachęciłaś do wspólnej gry?
Tata mnie.
Tata ciebie?
Tak.
Podziwiałaś tatę, jak on gra w piłkę?
Tak.
Dobrze sobie radzi?
Mogło być lepiej, ale zaczął strzelać gole.
Zaczął strzelać gole, no czyli rozumiem, że tata się poprawi, będzie te swoje umiejętności szlifował pod okiem Julki.
Oczywiście obiecuję.
Proszę Państwa, opowiadamy dzisiaj Państwu o tym, jak działa drużyna Fadersów, bo mamy bardzo miłe wiadomości. Mianowicie drużyna ta walczy o tytuł Drużyny Roku 2019 w plebiscycie ogłoszonym przez Głos Wielkopolski. Pierwsze sukcesy macie już za sobą, chyba tak możemy powiedzieć, bo myślę tutaj o tym pierwszym etapie tego plebiscytu.
Tak, za swoją działalność sportowo-charytatywną zostaliśmy zgłoszeni do tegoż plebiscytu i w powiecie Poznań pokonaliśmy po bardzo zaciętej walce trwającej do ostatnich minut w głosowaniu kobiecą drużynę Wielkopolskiej Policji, z czego jesteśmy naprawdę dumni, ponieważ przystąpiliśmy do tego plebiscytu bez żadnego zaplecza. My jesteśmy sami dla siebie, nie mamy sponsorów, nie mamy nikogo, wszystko organizujemy sami i tak naprawdę chyba można powiedzieć, rzadko zdarza się, żeby do takiego plebiscytu przystąpiła grupa mężczyzn, tu w przypadku ojców, nie mając żadnego wsparcia i odniosła taki sukces, jakim jest niewątpliwie awans do etapu wojewódzkiego, do finału.
I to jest właśnie moment, w którym potrzebujecie pomocy, także pomocy mieszkańców Winograd, bo tutaj liczą się głosy.
Tak, przede wszystkim liczą się głosy wysyłane za pośrednictwem SMS-a. Bardzo prosimy za pośrednictwem Państwa telewizji o głosowanie na Fadersów, gdyż ten finał województwa jest dla nas tak naprawdę wielką szansą. Mamy szansę na to, żeby wypromować Fadersów, pozyskać jakieś instytucje, firmy, które w przyszłości pozwolą nam robić jeszcze większe turnieje na jeszcze większą skalę i pomagać jeszcze większej ilości ludzi.
Czy macie już plany kolejnych imprez, które chcielibyście sami urządzić lub może w których chcielibyście wziąć udział jako uczestnicy?
Jeżeli chodzi o imprezy, w których chcielibyśmy wziąć udział jako uczestnicy, to najbliższa taka impreza to turniej poświęcony Mikołajowi Kwiekowi. To jest mały chłopiec, który ma problemy ze słuchem. Ten turniej odbędzie się 19 stycznia 2020 roku na ulicy Hezjoda w budynku Szkoły Podstawowej nr 1. Tam pojedziemy, zostaliśmy zaproszeni, pojedziemy zagrać, pojedziemy wspierać małego chłopczyka. Natomiast co do organizacji turniejów, na tą chwilę rodzą się powoli jakieś plany. Czekamy niewątpliwie na to, żebyśmy taki turniej zagrali na własnym osiedlu. Na własnym osiedlu w tej sali, która się buduje, w sali sportowej. Myślę, że tutaj dyrekcja będzie nam skłonna tą salę udostępnić i zrobić razem z nami coś naprawdę fajnego.
Mówimy o osiedlu pod Lipami, podkreślmy, ponieważ na początku chyba nie powiedzieliśmy, że właśnie o osiedle pod Lipami chodzi.
Tak.
Czy ta działalność sportowo-charytatywna jest w Pana odczuciu jako taty młodej damy, Julki, działalnością, która też no, daje jakieś wartości wychowawcze, pedagogiczne? Czy obserwując Julkę i jej kolegów, koleżanki uczestniczących w tych wydarzeniach, widzi Pan, oprócz tego, że pewnie są aktywni fizycznie, uprawiają sport i to dobre dla ich zdrowia, jeszcze inne dobre rzeczy?
Tak, przede wszystkim wystarczy zobaczyć ten turniej w maju, który graliśmy dla rodziny Urbańskiej, czyli dla wspomnianej Ani i jej córki Zosi, gdzie dzieci z klasy Julki przyszły i otoczyły na turnieju niesamowitą opieką Zosię.
Teraz niedawno też mają dla Zosi niespodziankę, ale nie będziemy mówić, bo pewnie Zosia potem obejrzy ten materiał i sprawa się rypnie. Dlatego tutaj będziemy trzymać to w tajemnicy. Natomiast na turnieju dzieci opiekowały się Zosią, tak jakby to była ich po prostu koleżanka z klasy. Także takie wartości ludzkie są w tych dzieciach poprzez naszą działalność na pewno zaszczepione.
Julko, czy ty lubisz pomagać innym?
Ja bardzo lubię pomagać innym.
Co czujesz, kiedy udaje ci się zrobić jakiś dobry uczynek, coś dobrego dla koleżanki, kolegi lub dla tych osób, dla których już uczestniczyliście w turniejach?
No, czuję po prostu miłość i oddaję im swoje serce jakby.
I to wspaniałe uczucie.
Tak, ja chętnie pozdrawiam Zosię.
Pozdrawiamy Zosię. Właśnie, czy możemy powiedzieć, co słychać u tych osób, na rzecz których organizowaliście turnieje?
Oczywiście jest informacji na temat Michała Gadomskiego, czyli powiedzmy pierwszego naszego podopiecznego, którego tutaj wspomogliśmy. Wiemy tyle od jego mamy, że Michał czuje się coraz lepiej, wrócił nawet do treningów, zaczął grać w piłkę, więc tutaj jest fajny sukces, fajna sprawa. I jeżeli chodzi o Anię Urbańską, tutaj Ania jest już po operacji, zakończyła chemioterapię, natomiast będzie wymagać dalszego leczenia hormonalnego, które jest przewidziane na najbliższe 5 lat. Natomiast jej córeczka Zosia, no niestety w czerwcu pojawiły się napady padaczkowe i do dnia dzisiejszego miała ich około 10. Teraz jest poddawana również leczeniu. Z uwagi na swój stan zdrowia no, musi się uczyć indywidualnie i to powoduje, że no, bardzo tęskni za przyjaciółmi z klasy.
Jesteście, rozumiem, w kontakcie z tymi osobami i cały czas ten kontakt jest podtrzymywany.
Oczywiście, oczywiście.
On też jest pewnie bardzo ważny, prawda? Nie tylko turniej, ale też to, żeby być z nimi w taki sposób.
Oczywiście, że tak.
Proszę Państwa, to najlepsze dowody na to, że działalność drużyny Fadersów jest bardzo potrzebna. Możemy tej działalności pomóc, oddając na Fadersów głos w plebiscycie, który organizuje Głos Wielkopolski. Do kiedy możemy głosować i w jaki sposób to zrobić?
Głosowanie trwa do 19 grudnia do godziny 22. Można głosować poprzez wysłanie na nas SMS-a o treści PSD.239 na numer 72355, bądź można na stronie Głosu Wielkopolskiego wykupić tak zwane kliki. Jeden klik to jest wartość jednego SMS-a i również wesprzeć nas takim klikaniem.
Czyli gdyby się udało, to zwycięstwo w plebiscycie byłoby świetnym chyba prezentem pod choinkę dla Fadersów i wszystkich członków tej drużyny.
Myślę, że byłby to prezent długofalowy, bo my tak naprawdę, nam nie zależy na tym, żebyśmy byli sławni, żebyśmy czerpali z tego jakieś korzyści finansowe. Mówię, dlaczego prezent długofalowy? To byłby prezent dla ludzi, których byśmy objęli dalej pomocą, bo miano drużyny Wielkopolski przede wszystkim otworzy nam drzwi do tego, żebyśmy pozyskiwali te firmy, instytucje, które mogłyby nas wesprzeć w organizacji turnieju, a nakłady, jakie ponosimy na tę organizację turnieju, trud przede wszystkim w poszukiwaniu jakichś firm, dobrych ludzi, instytucji, No, trzeba powiedzieć, jest bardzo duży, ale efekt potem wynagradza wszystko.
Życzymy zatem tego sukcesu Fadersom, wszystkim członkom tej drużyny, a Państwa zachęcamy do tego, żeby się Państwo do tego sukcesu przyczynili, wysyłając SMS-y na numer, o którym mówił Pan Marcin. Dziękujemy serdecznie za wizytę w naszym studiu, za to, że znaleźliście czas, przyszliście do nas opowiedzieć o swojej działalności. Moimi i Państwa gośćmi byli dzisiaj Julka i Pan Marcin Szewczyk, członkowie drużyny Fadersów.
Dziękujemy.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnej rozmowie dnia.